Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym vlogu na kanale, tym razem podsumowanie The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli najnowszej imprezy, w której jak zwykle poznawaliśmy najciekawsze tytuły z tego bieżącego roku, ale też wszyscy czekali na nowe trailery, które miały się tutaj pojawić. Ja myślę, że tak naprawdę to czekamy głównie właśnie na te teasery, na trailery tego, co ma y, zadebiutować w kolejnych latach i w sumie dlatego warto zarywać noc. Natomiast muszę przyznać, że poprzednie tego typu imprezy no nie były warte zarywania tych nocy. Tym razem na szczęście było inaczej, bo naprawdę sporo zostało ciekawego zaprezentowane, więc tutaj podsumuję krótko z wami razem to całe wydarzenie. Oczywiście nie wspomnę o wszystkich grach, bo ten vlog by pewnie zajął z godzinę, natomiast postaram się wymienić te najważniejsze tytuły, które przynajmniej na mnie zrobiły największe wrażenie. Oczywiście wspomnę też o kilku mniejszych pozycjach, natomiast na koniec podsumujemy sobie, które właśnie z tych wymienionych wszystkich, y, produkcji zapowiadają się najciekawiej. No i oczywiście powiem też Wam za chwilę, co zostało grą roku. Dla mnie to akurat duże zaskoczenie nie było. Zapraszam. Na początek może krótka wzmianka o grze roku, no bo przecież to był plebiscyt, na który czekaliśmy. Co prawda nominowanych było kilku, no i oczywiście było też sporo podkategorii. Ja oczywiście tego wszystkiego Wam wymieniać nie będę, bo zwycięzca może być tylko jeden, mianowicie grą roku dwa tysiące dwudziestego czwartego został Astrobot, co mnie zupełnie nie zdziwiło, dlatego że zamieszczałem już Wam recenzję, w której się zachwycałem tym tytułem, no i była to właściwie chyba pierwsza gra z tych takich nowych, nowo wydawanych, której wystawiłem notę dziesięć na dziesięć. No moim zdaniem to jest naprawdę mega hit. Gra dla PlayStation, na którą czekaliśmy, myślę, że od lat, to znaczy taka gra, która klimatem przypominała to, co pamiętamy z tych poprzednich generacji konsol PlayStation. Nie był to kolejny otwarty świat, tylko właśnie gra trochę trafiająca do korzeni tego, z czego kiedyś słynęło PlayStation, albo, e, po prostu jakościowo był to tytuł zbliżony do najlepszych platformówek od Nintendo. No i ja znalazłem temu ujście właśnie w zachwytach, w recenzji, którą zamieszczałem dla Was kilka miesięcy temu. Jeśli chcielibyście sobie wrócić do niej, to zapraszam do nadrobienia zaległości. Natomiast przejdę teraz do, przede wszystkim do omówienia tych wszystkich trailerów, które zostały tutaj zaprezentowane, bo myślę, że dla nich właśnie warto było zarwać noc. No a trochę tego jednak do obejrzenia było, bo cała impreza, tutaj można przecież obejrzeć sobie ją z odtworzenia, no to zajmuje ponad cztery godziny, natomiast bardzo duża część czasu, no niestety to są reklamy, to są różnego rodzaju promocje, bo niestety musi się ta impreza też zwrócić, e, twórcom. E, no i mamy tam właśnie różnego rodzaju przerywniki, czy też kolejne przysłowiowe już, e, D L C-ki do Fortnite'a, które tam możemy sobie pooglądać, natomiast niespecjalnie to musi nas interesować. Ja postarałem się to wszystko skondensować i właśnie wymienię Wam najważniejsze tytuły, które zostały zaprezentowane. No i wjazd był dość mocny, dlatego że zobaczyliśmy Wiedźmina cztery od C D Projekt, który co prawda oczywiście plotkowało się o tym, że będzie, że główną bohaterką będzie Ciri, natomiast teraz znalazło to swoje potwierdzenie.
Zobaczyliśmy taki cinematic trailer. Oczywiście szkoda, że nie pokazano nic z gameplayu, bo całość to przecież jest wyrenderowany materiał. Natomiast fajnie, że została taka zapowiedź wreszcie potwierdzona, że gra powstaje, chociaż przecież niedawno mieliśmy informację, że dopiero niedawno pełna produkcja ruszyła. Natomiast tak czy inaczej studio już powoli zaczyna budować hype i moim zdaniem bardzo dobrze, że pierwsza prezentacja tutaj padła. Oczywiście nie obyło się bez kontrowersji, bo już co niektórzy zdążyli zwrócić uwagę na to, że Ciri z tego Wiedźmina cztery no dość mocno różni się od tej bohaterki, którą pamiętamy choćby z Wiedźmina trzy, którą mogliśmy obserwować właśnie te kilka lat temu. No i niektórzy też przypominają, że w Wiedźminie trzy, no jednak sekcje, w których mogliśmy pokierować Ciri, no były tak naprawdę najsłabszym punktem programu. Natomiast co do tego bym jakiejś dużej uwagi nie przykładał jednak, no bo były to przecież pewnego rodzaju przerywniki. Twórcy chcieli nam po prostu urozmaicić nieco gameplay, no i tak należało do tego podchodzić. Natomiast teraz, jeśli już Ciri będzie główną bohaterką, no to jednak pewnie zupełnie inaczej to będzie wyglądało. Też sporo kontrowersji wywołał fakt, że Ciri będzie prawdopodobnie wiedźminką, no a jednak z poprzednich odsłon niespecjalnie mogliśmy na to liczyć. Tutaj już jak widzimy, popija ona pewnego rodzaju eliksir, widzimy też te słynne oczy, no i posługuje się mieczem, tak jak na Wiedźmina przystało, więc co niektórzy tacy już puryści albo fani tej sagi Sapkowskiego, czy też oryginału, no mogą co do tego mieć wątpliwości, bo jednak ciekawe właśnie jak twórcy to wszystko wytłumaczą, no jednak z postaci, która byłaby pewnie świetnym magiem, nagle mamy tutaj Wiedźmina. Zobaczymy, jak to wszystko zostanie ułożone. No a jeśli chodzi o sam trailer, to muszę powiedzieć, że on jakiegoś mega wrażenia na mnie nie zrobił. To znaczy trailer według mnie jest średni, to znaczy nic tutaj specjalnego nie zobaczyliśmy. Właściwie przypomina te cinematic trailery, które były prezentowane też do trójki chociażby, do poprzedniej części. Natomiast tak czy inaczej celem tego trailera było powiedzenie tego, że Wiedźmin cztery powstanie, no i pewnie co do tego absolutnie należy się cieszyć. Oprócz tego myślę, że też można wspomnieć o później zaprezentowanym Elden Ring Nightreign, czyli tak naprawdę wydaje się, że trochę survivalu dla trzech graczy, to znaczy wszystko to wygląda tak, jakby to była gra bardziej nastawiona właśnie na koopa, gdzie w trójkę będziemy pokonywać wielkich bossów. No fajnie to się prezentuje, chociaż szczerze mówiąc gracze myślę, że liczyli bardziej po prostu na Elden Ring dwa, na grę dla jednego gracza. No i w ogóle ciekawi mnie właśnie to, czy Elden Ring Nightreign będzie można ogrywać w pojedynkę. Jeśli tak, no to pewnie tytuł sprawdzę, natomiast jeśli to będzie nastawione wyłącznie na koopa, no to pewnie najbardziej będą zadowoleni ci, którzy po prostu lubią ogrywać multi online. Tak czy inaczej gra jest zapowiadana na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i ukaże się na P C-tach, Xboxach i PlayStation. Nadal mieliśmy pokazówkę między innymi The Outer Worlds dwa i szczerze mówiąc to też jest ciekawie prezentujący się trailer, trochę taki prześmiewczy, bo tutaj twórcy nam powiedzieli, że możemy spodziewać się po prostu typowego sequela, czyli ma być więcej, ma być więcej broni, więcej przeciwników, dwa razy większy świat. Oczywiście, że całość rozgrywką bardzo przypomina to, co widzieliśmy w pierwszej części, natomiast studio Obsidian widać, że trochę się nawet jest w stanie z siebie śmiać w tym trailerze, no i to akurat należy ocenić na plus.
Co ciekawe, gra ukaże się także na PlayStation, czyli na Xboxach, PlayStation i P C-tach, co wcale nie było takie pewne, zważywszy na to, że przecież Obsidian wchodzi w skład Xbox Game Studios, natomiast z drugiej strony to się wpisuje w tą strategię Microsoftu, która ostatnio jest nam pokazywana i ciągle potwierdzana, że Microsoft chce wydawać gry na wszystkie platformy. Także jeśli chodzi o Outer Worlds dwa, będzie to tytuł na wszystkie platformy liczące się obecnie na rynku, które są oczywiście w stanie uciągnąć ten tytuł. Kolejnym tytułem, może nieco mniejszym, o którym warto wspomnieć, jest Split Fiction i to jest kolejna gra od twórców chociażby It Takes Two albo A Way Out, czyli od twórców gier, które są nastawione wybitnie na koopa, które możemy przechodzić na przykład na jednym ekranie, na podzielonym ekranie, każdy z graczy widzi swoją postać i właściwie to są tytuły, które da się ograć wyłącznie w dwie osoby, to znaczy sami tych gier zwyczajnie nie ukończycie, bo przecież nie będziecie w stanie operować naraz dwoma padami. Tak czy inaczej będzie to gra, w której tym razem pokierujemy prawdopodobnie dwiema paniami. Zresztą zostały zaprezentowane fragmenty gameplayu i różne przykłady, że twórcy będą tutaj korzystali z naprawdę wielu mechanik i nie będziemy cały czas robić tego samego. Został zaprezentowany między innymi taki poziom, w którym na początku spotykamy małego smoka, później jest to średni smok, którego możemy dosiadać, natomiast na koniec latamy już na wielkim smoku, albo inny poziom, gdzie na początku sterujemy, co ciekawe, świniami, które później zamieniają się w kiełbaski. To też zostało tak prześmiewczo nam zaprezentowane i to też, co twórcy na koniec potwierdzili, to że jedna kopia wystarczy, żeby dwóch graczy mogło się bawić i też podkreślili to, że właśnie bez mikrotransakcji i jak to powiedzieli, no bullshit, czyli bez tego całego badziewia, które obecnie zalewa rynek. To też myślę, że warto podkreślić, bo to są jedni z twórców, którzy ewidentnie wsłuchują się w to, co obecnie gracze mają do przekazania i czym są niezadowoleni. No a kolejnym tytułem było Project Century, czyli kolejny tytuł od Ryu Ga Gotoku, jeśli dobrze to wymawiam, czyli twórców chociażby Like a Dragon, czy też serii Yakuza. No widać, że ci twórcy ostatnio bardzo dużo tytułów wypluwają na rynek, natomiast tym razem dostaniemy tytuł umieszczony w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, mamy Japonię tamtego okresu. Tak naprawdę na razie to zupełnie nic nie wiemy o tym nowym tytule, natomiast ciekawie to wszystko się zapowiada. Klimat myślę, że może się podobać tej Japonii właśnie poprzedniego, początku poprzedniego wieku. Natomiast też niektórzy zwrócili uwagę, że silnik graficzny no niestety nieco odstaje od współczesnych standardów, to znaczy ci twórcy ewidentnie mają trochę problem z dostosowaniem się do nowej generacji. Niektórzy zauważają, że ich tytuły no trochę tkwią korzeniami nawet w późnej PlayStation trzy, z czego się niektórzy śmieją, natomiast tak czy inaczej, jeśli lubicie serię Yakuza Like a Dragon, no to myślę, że ten tytuł również należy dodać do obserwowanych. A to, z czego ja się najbardziej myślę, że cieszę podczas całej tej prezentacji Game Awards, to to, że zostało tu zaprezentowanych sporo wznowień, to znaczy wrócimy do sporej grupy marek, które pamiętamy gdzieś tam sprzed powiedzmy dwudziestu trzydziestu lat. No i pierwszą marką, o której chcę powiedzieć, jest Turok Origins, czyli powrót do słynnego Turoka, którego przecież pamiętamy jeszcze z Nintendo sześćdziesiąt cztery. Gra ukazywała się wtedy bodajże w dziewięćdziesiątym siódmym roku, była oczywiście F P S-em i na tamten czas prezentowała olśniewającą, jak na konsolę oczywiście tamtego okresu, oprawę graficzną. Ja też pamiętam, że powalała ceną, no bo kosztował ten kartridż trzysta pięćdziesiąt złotych na premierę i była to potężna kwota, zważywszy na fakt, że w tamtych latach średnie zarobki wynosiły w okolicach tysiąca złotych, więc zobaczcie, jak ciężki los był wtedy gracza, który chciał ogrywać oryginały na swoich konsolach. To mniej więcej tak, jakbyście dzisiaj mieli za nową grę zapłacić ze dwa tysiące złotych, tak myślę, że można to określić. No taki drogi był wtedy Turok, natomiast teraz Turok Origins no będzie oparty na czymś zupełnie innym, bo co prawda marka wraca, ale jednak w formie strzelanki, którą będziemy obserwować z widoku zza bohatera, czyli tym razem trzecioosobowa strzelanka. Zostało kilka ujęć z gameplayu zaprezentowanych, no i ciekawie się to wszystko prezentuje. Natomiast oczywiście, czy to ostatecznie dowiezie odpowiednią jakość, przekonamy się, myślę, bliżej premiery, a póki co termin tej premiery nie jest znany, więc zupełnie mnie nie zdziwi, jak poczekamy aż do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na potwierdzonymi platformami póki co są P C, Xbox i PlayStation pięć. No jeśli chodzi o inne tytuły, które wracają, to myślę, że warto wró-, zwrócić uwagę na serię Onimusha i myślę, że to jest jeden z fajniejszych tak naprawdę tytułów, które zostały tu zaprezentowanych. Może nie jakaś hiper niespodzianka, ale ja się bardzo cieszę, że ta seria wraca. No też kilka skrawków z gameplayu zobaczyliśmy i według mnie klimat naprawdę może się tutaj podobać. Niestety ten tytuł został potwierdzony na dwa tysiące dwudziesty szósty, więc sporo jeszcze będziemy musieli czekać, ale według mnie to jest jedna z ciekawszych zapowiedzi podczas tej prezentacji. Oczywiście, że szkoda, że tak mało, natomiast no cóż, jeśli na grę jeszcze musimy poczekać, to pewnie jeszcze nie raz zobaczymy kole-, kolejne trailery z gameplayem, ale myślę, że warto również ten tytuł gdzieś tam dodać do obserwowanych. Jeszcze z tytułów, które wracają, też niezmiernie mnie ucieszył powrót Okami, to znaczy tytuł, który w przeszłości bardzo nawiązywał do serii The Legend of Zelda, który prezentował sobą bardzo fajny styl graficzny. Na szczęście powróci, a wydawało mi się, że już nigdy Okami nie zobaczymy. Fajnie, że Capcom wraca z tą marką, ale znowu jest to trailerek, który zupełnie nic nam nie mówi. Nie zobaczyliśmy nawet kawałeczka z gameplayu, więc pewnie też będziemy musieli sporo poczekać. Data premiery również niestety nie została potwierdzona, więc pewnie ten tytuł jest jeszcze tak naprawdę w powijakach, ale oczywiście fajnie, że powstaje. Myślę, że warto jeszcze wspomnieć o Dying Light The Beast, czyli kolejnej odsłonie tej serii. Dwójkę w sumie niedawno mieliśmy, natomiast tym razem będziemy mieć pewnego rodzaju odłam w tej serii. Fajnie też myślę, że zostało to pokazane. Ciekawy trailer, gdzie zobaczyliśmy między innymi też zombiaki, zobaczyliśmy parkouru trochę. Premiera już w lato przyszłego roku, więc no nie trzeba będzie jakoś mega długo czekać, natomiast według mnie ta część zapowiada się naprawdę, naprawdę ciekawie. No i jeszcze z tytułów, o których zdecydowanie warto wspomnieć, jest Mafia the Old Country, czyli kolejna część tak naprawdę będąca prequelem całej serii. Tym razem wylądujemy w Sycylii początków dwudziestego wieku i myślę, że naprawdę też ciekawie się to prezentuje. Ja zresztą czekam na każdą odsłonę Mafia, nawet pomimo tego, że tworzy ją studio Hangar trzynaście, czyli ci twórcy, którzy zdobyli trochę niesławę za sprawą Mafii trzy, natomiast z drugiej strony pokazali, że w remake'u Mafii jeden no, dowieźli odpowiednią jakość, więc myślę, że warto dać im szansę. Natomiast ja czekam na każdą odsłonę Mafia, bo lubię gry podobne do G T A, ale właśnie stawiające bardziej na fabułę. No a tutaj klimat naprawdę mi się podoba, nawet trochę zalatuje w pewnych momentach Red Dead Redemption, dlatego że pewnie będziemy podróżować także na koniach. Tak czy inaczej wydaje mi się, że zdecydowanie warto czekać i warto sobie zapisać też datę premiery, a ma być to lato dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i cała ta impreza została zakończona tytułem Intergalactic od Naughty Dog, czyli to jest wreszcie pokazany nowy projekt tego studia, jednego z najbardziej zasłużonych tak naprawdę dla PlayStation, które dostarczyło nam chociażby Crash'a Bandicoota, Jak and Daxter, Uncharted czy w końcu The Last of Us. Fajnie, że pokazali swój nowy projekt, natomiast powiem wam szczerze, że na razie jakiegoś mega entuzjazmu on we mnie nie wzbudzał. Mamy tutaj kosmos, mamy bohaterkę, którą widzicie na ekranie, która z kimś tam rozmawia, no i na koniec mamy taki niby, powiedzmy, skrawek tego, co tutaj mamy robić i trochę to wygląda nawet soulsowo, to znaczy ewidentnie będziemy tutaj walczyć z jakimiś robotami czy z tego typu maszynami. Na razie niestety zupełnie nie pokazano gameplayu, w sumie nie wiadomo na razie, czym ten tytuł w ogóle będzie, natomiast dostaliśmy taki trailerek, żebyśmy wiedzieli, na co mamy czekać. No pewnie znowu poczekamy sporo, bo zupełnie mnie nie zdziwi, jak to będzie kolejny tytuł, który wyląduje nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym szóstym, gdzieś pod koniec, pewnie gdzieś tam w okolicach premiery również Wiedźmina cztery. Natomiast tak czy inaczej fajnie, że studio pokazało coś nowego, no bo jednak do tej pory byliśmy raczeni jedynie remasterami tytułów, które przecież wydawali w poprzedniej generacji. No i najwyższa pora, żeby Naughty Dog nam tutaj coś nowego dostarczyło. Ja oczywiście daję im kredyt zaufania, dlatego że to jest jedno z najbardziej zasłużonych studiów. Ono mnie osobiście nigdy nie zawiodło. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że niektóre gry mieli kontrowersyjne, jak chociażby The Last of Us Part dwa, natomiast tak czy inaczej według mnie zawsze dowozili najwyższą jakość i masę mieli gier, które spokojnie mogły być określane grami roku w rodzaju chociażby Uncharted dwa czy pierwszej części The Last of Us, więc zdecydowanie myślę, że warto dać im ten kredyt zaufania, natomiast ja będę czekał na kolejne materiały, bo na razie ten trailer mnie osobiście jakoś mega mocno nie powalił. No i to są te najważniejsze tytuły, o których chciałem wam wspomnieć, natomiast jeszcze takie króciutkie wzmianki wam zrobię o innych, mniejszych pozycjach, przynajmniej moim zdaniem mniejszych, natomiast którym też warto kilka minut poświęcić. Między innymi Borderlands cztery, zobaczyliśmy tutaj zapowiedź, nawet fragmenty gameplayu. No mnie jakoś mega mocno ten tytuł póki co nie grzeje, dlatego że on bardzo przypomina chociażby trójkę i w ogóle według mnie koncepcja tego tytułu trochę się skończyła tak naprawdę na Borderlands dwa, bo te kolejne gry no wyglądają do siebie bardzo podobnie, natomiast jeśli jesteście fanami serii, pewnie też się warto tym tytułem zainteresować. Jeszcze z takich mniejszych pozycji, mniejszych o dziwo w sumie, bo dawniej jeśli zobaczylibyśmy nową odsłonę Ninja Gaiden, no to powiedziałbym, że to jest mega ogłoszenie, natomiast tym razem Ninja Gaiden Ragebound trochę wygląda jak indyk, to znaczy to wygląda jak jakaś Metroidvania w szesnastobitowym stylu, póki co przynajmniej.
Więc będzie to tytuł oczywiście mniejszego kalibru, natomiast z drugiej strony i tak mimo wszystko to wygląda fajnie. Ja lubię taką stylistykę i zresztą grę robi studio odpowiedzialne wcześniej za Blasphemous, więc też myślę, że warto dać tej grze szansę, ale tak czy inaczej no nie będzie to jakaś mega duża gra w trzy D z Ninja Gaiden, tylko mniejszy tytulik, natomiast dla fanów serii też to jest ogłoszenie jak najbardziej godne uwagi. No i jeszcze z takich tytułów, o których właściwie bardzo niewiele wiemy, ale o których warto wspomnieć, no to mamy między innymi nową grę Fumito Uedy, czyli twórcy chociażby Shadow of the Colossus albo The Last Guardian. No myślę, że warto o niej wspomnieć, natomiast na razie znowu zobaczyliśmy tylko króciutki trailerek, gdzie jakaś postać wspina się po czymś w rodzaju kolosa, chociażby z Shadow of the Colossus. Mniej więcej to ma bardzo podobną stylistykę, natomiast na koniec widzimy, jak ta postać gdzieś się unosi, odlatuje i właściwie na tym się to wszystko kończy. No i jeszcze z innych tytułów, chociażby nowy Virtua Fighter, też fajnie, że powstaje. Znowu macza w nim palce studio Ryu Ga Gotoku, czyli znowu ci twórcy Like a Dragon chociażby. Też bardzo niewiele z tego zobaczyliśmy, no ale fajnie, że nowy Virtua Fighter powstaje, bo trochę się za tą, za tą serią stęskniłem. Właściwie dostajemy ostatnio nowe odsłony Tekkena, ta Virtua Fighter trochę został odpuszczony, więc fajnie, że Sega wraca. No jeszcze na sam koniec Sonic Racing między innymi zobaczyliśmy króciutki teaserek trwający dosłownie trzydzieści sekund, który nic nie mówi, no ale fajnie, że powraca ta seria, bo będziemy mieć jakąś poważną konkurencję dla Mario Kart. Poprzednie części jednak dowoziły odpowiednio wysoką jakość, więc myślę, że tym razem będzie podobnie. No i jeszcze mamy Double Dragon Revive, czyli seria, która myślę, że też jest pamiętana przez wszystkich fanów, chociażby retro sprzed trzydziestu lat nawet. No tym razem dostaniemy nową odsłonę, której trailer no z jakiegoś wielkiego wrażenia nie zrobił, nie oszukujmy się, natomiast fajnie, że ta seria wraca. Ja też się temu tytułowi z pewnością przyjrzę. Na razie, no jeśli chodzi o pierwsze wrażenia, no to są one dosyć chłodne, patrząc na te ujęcia, które zostały zaprezentowane, ale tak czy inaczej fajnie, że seria wraca. No i to są wszystkie właściwie pozycje, o których ja wam chciałem powiedzieć. Oczywiście, że to nie jest wszystko, co było pokazane na tej gali, natomiast tak czy inaczej, według mnie pokaz dowiózł i warto było czekać, warto było tak naprawdę zarwać noc po raz pierwszy, myślę, że od tych dziesięciu lat, bo przecież ta gala obchodzi swoje dziesięciolecie. Myślę, że to był pierwszy tak dobry show i tak czy inaczej przynajmniej kilka trailerów było niespodziankami. No a na co ja czekam z tego wszystkiego, co zostało zaprezentowane? Oczywiście na Wiedźmina cztery, bo myślę, że C D Projekt dowiezie odpowiednią jakość, mimo tego, że na razie, no cóż, budzi też ten trailer pewne kontrowersje, ale tak czy inaczej hype myślę, że jest budowany. Ja w momencie, kiedy przygotowywałem się do tego materiału, było dwanaście godzin od premiery trailera, no i został on wyświetlony w I G N-ie w trzy i pół miliona razy, więc widać, że zainteresowanie od razu gra wzbudza duże i dobrze, bo pewnie będzie na co czekać. Natomiast z innych pozycji, no ja szczerze mówiąc mocno czekam chociażby na nową Onimuszę.
Bardzo się cieszę z powrotu tych marek w rodzaju Turoka czy nawet Okami. Fajnie, że to wszystko powstaje. Mimo wszystko na razie dość chłodno przyjmuję nową grę od Naughty Dog, ale naturalnie daję tej firmie zdecydowanie kredyt zaufania, bo nigdy jeszcze mnie nie zawiedli. Natomiast ten trailerek jakiegoś mega wrażenia póki co na mnie nie zrobił. A jeśli chodzi o wybór gry roku, no cóż, to też jest moja gra roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli wspomniany Astrobot, więc dla mnie to nie jest kontrowersja, mimo tego, że oczywiście część graczy uznaje to też za kontrowersyjny wybór. Absolutnie nie, moim zdaniem to jest tytuł, któremu jakości absolutnie odmówić nie można i inna sprawa jest to, czy ktoś lubi platformówki, czy nie. Natomiast jeśli ktoś nawet nie lubi, no to niech spróbuje się jakoś mocno przyczepić do czegokolwiek, co zostało w tej grze zawarte. No moim zdaniem absolutnie gra roku i co do tego ja osobiście nie mam żadnych wątpliwości. Także to tyle z moich przemyśleń, jeśli chodzi o The Game Awards dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja wam dałem znać, które z tych trailerów na mnie zrobiły wrażenie i na które gry ja najbardziej czekam. Natomiast dajcie znać wy w komentarzach, na które pozycje czekacie. Napiszcie powiedzmy ze trzy pozycje, które na was zrobiły największe wrażenie podczas tego show. Natomiast ode mnie to tyle w tym materiale. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych vlogach na kanale. Trzymajcie się.